Zainwestowaliśmy tutaj w gminie prawie pięćset milionów złotych, więc mamy nadzieję, że ta inwestycja przełoży się po pierwsze na podatki, ale też na, na lokalny klimat inwestycyjny i że istotnie tutaj gminę tą inwestycją wspomożemy. Dla nas jako grupy jest to kolejny krok w kierunku realizacji naszej strategii. Dzięki tej farmie przekroczyliśmy pięćset megawatów mocy zainstalowanej w farmach wiatrowych, także stajemy się coraz, coraz większym graczem, a kolejne prawie trzysta megawatów jest w tej chwili w realizacji. Jeżeli chodzi o rozmiar samych tych obiektów, sto trzydzieści cztery metry wieży, to jest poziom London Eye albo czegoś, co jest może bliżej naszej firmie, najwyższego budynku w Katowicach, K T W dwa, więc jest to obiekt naprawdę duży. Będziecie mieli Państwo okazję wyjechać i zobaczyć to na, na własne oczy. Nasza strategia to nie tylko farmy wiatrowe, ale także budowa fotowoltaiki, budowa magazynów energii, które pozwolą ten zielony system bilansować. No i tutaj coraz mocniej stawiamy na współpracę ze społecznościami lokalnymi, z deweloperami, celem pozyskiwania projektów, ale także rozwoju własnych projektów wspólnie z gminami jako naszymi, naszymi partnerami.